Okrąg ośrodku w punkcie O jest wpisany w trójkąt ABC. Wiadomo, że długości boków AB oraz AC są równe i miara kąta BOC jest równa 100 stopni. Musimy obliczyć miarę kąta BAC, czyli miarę tego kąta. Żeby to zrobić, to fajnie byłoby obliczyć miary tego kąta ABC i kąta BOC w dużym trójkącie ABC. Gdybyśmy mieli miary tych dwóch kątów, no to z własności, że suma kątów wewnętrznych w trójkącie jest równa 180 stopni, obliczymy miarę tego kąta. Miary tych kątów jest obliczyć dosyć łatwo, ponieważ trójkąt BOC jest równoramienny, ponieważ mamy równości tych odcinków od punktu A do punktów styczności mamy równą długość. Tutaj tak samo mamy równe długości, a ponieważ te odcinki muszą być takie same, to również ten odcinek musi mieć taką samą długość jak ten, czyli tu wszędzie mamy równe odcinki. Trójkąt jest symetryczny, jest równoramienny, tak samo ten jest równoramienny, czyli ten kącik ma taką samą miarę jak ten. Skoro tu mamy 100 stopni, no to na te dwa kąty nam zostaje 80 stopni. Czyli tu mamy 40 i tu mamy 40, a ponieważ to jest dwusieczna kąta, to tutaj również mamy 40 i tu także mamy 40. Czyli te kąty są równe po 80 stopni. Zatem na ten kąt, nazwijmy go alfa, zostaje nam 180 stopni suma kątów wewnętrznych trójkąta minus te dwa kąty, czyli minus 80 plus 80, czyli 180 minus 60, to jest 20 stopni. Zatem miara tego kąta jest równa 20 stopni, czyli poprawna jest odpowiedź A.